Cześć moi drodzy, dzisiaj mam dla Was zupełnie inny film niż zwykle. Chciałabym nim uczcić ponad 200 000 subskrypcji na kanale Vlog i ponad 100 000 na kanale Beauty. Jesteście dla mnie mega ważni, dlatego chciałam przemóc dla Was mój strach i skoczyć na spadochronie. Zawsze o tym marzyłam, ale się bałam, a świadomość, że ogląda mnie ponad 200 000 osób, dodaje mi mega odwagi. Jeśli się zastanawiacie, dlaczego jestem bez koszulki, to wzięłam udział w konkursie Bikini Tandem, bo stwierdziłam, że do odważnych świat należy i dzięki temu mogę wygrać kolejny skok. Boże, nie wierzę, że to robię, naprawdę skaczę w samym staniku, serio. Ale akurat na 200 000 subskrypcji, moi drodzy. Dzięki wielkie za każdą z subskrypcji. Jesteście kochani i bardzo doceniam to, że mnie wspieracie. Dzięki Wam rozwijam po prostu skrzydła.
Okej, dzięki.
Było cudownie, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję.
No jak?
Cudnie było, o Boże, było tak pięknie, człowiek jest taki wolny. Jest niesamowicie, po prostu jak się leci, to jest taki pęd powietrza, nie wiem, ten świat jest taki malutki, dziękuję Ci bardzo.
Okej, już możesz wstawać.
Pięknie, jest po prostu pięknie, polecam każdemu. Nie udałoby mi się nakręcić tego filmu bez pomocy wyjątkowyprezent.pl, więc bardzo serdecznie im dziękuję.
Bikini tandem?
Tak.
Tak.
Widzisz? Widzisz? To nie jest tak, że cię tutaj namawiamy i wiesz.
To nie tak, że tylko wy to wymyśliliście.
Tak!
Ale powiem ci, ja bym nie miał takiej odwagi.
Ciebie to by nikt nie chciał oglądać, umówmy się, Konrad,
Właśnie.
A już masz łysą głowę, więc to prawie to samo.
halo.
Wkładasz ciach i zaciskasz punkty. Super. W tył na moje prawe ramię i wysklepiamy klatkę piersiową. Wyginamy się już teraz, ok? Raz, dwa i na trzy skoczymy. Tylko tak. I bardzo mocno się wyginasz w taką łódeczkę, w taką kołyskę.
Okej.